Masz mój prom?
Halo kochani, witajcie, witajcie ponownie z Norderney.
<laughs> Cześć. Nordne, Norderney.
Witamy Was i pozdrawiamy bardzo serdecznie i gorąco
W sobotni późny popołudnie, znaczy no, w sobotnie popołudnie, nie?
siedemnasta godzina.
Tak? Mówisz już?
Pozdrawiamy Was weekendowo. Widzicie ten prom tam co płynie, takim przypłynęliśmy
To takim dotarliśmy na tą wyspę.
samochodem. Tam stamtąd, nie wiem czy tu, tam, tam za tym, za tym promem widzicie tam ląd.
<laughs> Wpław.
Tam jest to właśnie miasto.
To jest następna wyspa. Nie, nie, aha, to jest to, to miasteczko.
To nie jest, to jest miasteczko, skąd żeśmy przypłynęli.
<laughs> Oj, to jest historia.
To jest obęd.
<laughs>
A teraz jesteśmy sobie i siedzimy i podziwiamy ten przypływ. Tam dalej w oddali widzicie wyspę.
Jest kolejna wyspa, ona chyba
Nie wiem, czy to tak ładnie będzie tutaj widać i blisko, bo my jak tutaj siedzimy pierwszy raz, tak widzimy ją tak, tak bliziutko ona się wydaje.
tak bliziutko, ale z tego co czytaliśmy, to jest jakieś sześć kilometrów oddalona od naszej tutaj wyspy, na której jesteśmy.
Daj bliżej, bo może nie słychać. Mikrofon jest, wiatr jest i
Najbliżej, <laughs> mówię, że, że chyba sześć kilometrów, tak plus minus z tego co czytaliśmy, jest oddalona od wyspy, na której my jesteśmy.
no tak. I dzisiaj jesteśmy świadkami pierwszy raz takiego zjawiska przypływu tutaj, to chyba
Przypływu w ogóle y, około chyba dwunastej byliśmy i chodziliśmy tu, gdzie jest ta woda, to my tam, to, to było suche i my sobie
tutaj, gdzie tam pełno wody, ten falochron co jest, to tu było wszystko suchutkie, tam jeszcze może w oddali tą plażę widzicie, to ona też już jest zalana, tam gdzie te słupki wszystkie są, to tam było sucho.
tam, gdzie prom dopływa, tam my byliśmy, tam chodziliśmy i naprawdę, uwierzcie, było, była twarda gleba, <laughs> znaczy taka w miarę powiedzmy, tak?
Ale pierwszy raz taki przychodzimy tu wieczorem, no suchy ląd w miarę. A dzisiaj no jesteśmy pierwszy raz świadkami takiemu.
No, no w przeciągu pięciu godzin jest taki przypływ.
No i ładne, ładne, fajnie, no tam dalej, bo to jest naprawdę kilometry się ciągnie.
Dziennie trzydzieści kilometrów, no piętnaście, tak, no takim w zależności, raz szybszym, raz wolniejszym, ale
piętnaście kilometrów. piętnaście robimy tak spacerkiem, ale około piętnastu kilometrów, no wolnym tempem, no idziemy spacerkiem.
kondycji nabieramy. No, idziemy też czasami pod górkę, ja bardzo lubię <laughs> chodzić i się wspinać.
No bo tu jest naprawdę dużo górek.
Mhm. Punktów widokowych, wczoraj byliśmy w fajnym parku narodowym,
Tutaj no też było fajnie, fajny park i, i też wam by, byliśmy na takiej fajnej górce i nagramy wam to, ale wczoraj był naprawdę za, za silny wiatr, by się nic nie słyszeli, nie wiem czy dzisiaj będzie słyszał.
międzynarodowym. Mhm. Wichura wczoraj była niesamowita. Zobacz, jakie gęsi. No to jest, to, to, to w ogóle widok goni widok. Tu nie, nie można, <laughs> nie nadążamy z kamerą.
Nie no, to cuda przyrody tutaj są, no to, to jest normalnie obęd. Kaczki chodzą po, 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 no, po mieście, kaczki, tych królików, zający, to, to tego to jest multum.
O, kaczki chodziły wczoraj po, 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 po mieście przy Netto. <laughs> Nie, to jest, to jest bajka. To jest...
A jeszcze co do tego, to chcemy was przeprosić za tamten odcinek, pierwszy odcinek nas to troszkę nam nie wyszedł i źle się nam zgrał, ale tył po początek na końcu i nie wiem jak to wyszło, ale Wyszło jak wyszło, przepraszamy Was, mamy nadzieję, że się nie gniewacie, ale no jeszcze i też no, ma, mamy i będziemy mieli przez jakiś czas naprawdę problem.
Zgrał się <laughs> początek był końcem na odwrót. No ale problem z internetem, więc za info i
Dzięki Flaming za, za informację i za ten, no ale naprawdę tu jest ciężko, żeby komputer podłączyć czy coś, no my jesteśmy tutaj trzy dni od środy,
jest ciężko. No jak to na wyspie, ale dopiero od poniedziałku zaczniemy tu wszystko tak sobie z tej strony organizować.
także nie gniewajcie się, musicie i my musimy jakoś to zorganizować, te Wi-Fi, łącząc z komputerem i to wszystko, bo komputer też jest nam potrzebny jeszcze do czegoś innego, no ale
Jak to mówią, łączymy się ab und zu, tak? Czyli <laughs> my już, my już mówimy, jedno zdanie potrafimy sklepić, tak, w języku angielskim, niemieckim i polskim. Summa summarum <laughs> wszyscy rozumieją, o co chodzi.
uczymy się języka, ale nie ma jakiegoś tam problemu, żeby się tam porozumieć z kimś.
Nie, z angielskim to, to w ogóle tutaj nie ma absolutnie żadnego problemu. Wiadomo, że nie
Jest fajnie, no ludzie są naprawdę wspaniali tutaj, to, to jest normalnie obłęd, wiecie co, to jest normalnie szok.
przemili, uśmiechnięci. Gdybyśmy nie wiedzieli o tym, że dzieje się to wszystko, co się dzieje na świecie, Ukraina, Rosja i tak dalej, to tutaj i nie, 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 nie mając telewizji na przykład, czy radia, czy jakiegoś dostępu do medii, to mediów, to w ogóle byśmy nie mieli w ogóle informacji jakiejkolwiek, że coś złego się na świecie dzieje.
Nie ma tego, nie ma.
No absolutnie.
Także my na razie będziemy wam puszczali takie krótkie relacje, nie gniewajcie się i
Króciutkie, od czasu do czasu, na pewno ten tydzień też będzie no, dla nas tutaj aktywny, organizacyjny i, i, i idziemy do przodu, także
od poniedziałku zaczynamy pracę już i znaczy już od jutra tak idziemy już się tam zapoznać z tym wszystkim i
no ale to już tak od szczegółu do ogółu, że, że po prostu tydzień będzie bardzo aktywny, więc
na pewno coś nagramy, pokażemy się i będziemy wrzucali.
problem tylko z udostępnianiem tego.
To jest właśnie to udostępnianie jakieś tutaj dziwnie, no wszystko dziwnie na razie to wszystko wygląda, nie tak jak na spokojnie w domu.
No nie tak, jakbyśmy chcieli, ale, ale ze spokojem, bo to, no to no, no, ludzie, jesteśmy trzy dni dopiero, a chcielibyśmy już mieć wszystko i żeby wszystko sprawnie, fajnie funkcjonowało, no na wszystko trzeba sobie zapracować, wyrobić i, i, i na wszystko ma swój czas.
No właśnie, nie ma co za... Będzie wszystko ok, wszystko będziemy mieli, tylko my musimy poczekać.
Cierpliwości musimy mieć, tak?
No, no my mamy cierpliwość, wy, wy też my.
No kto ma więcej? Kto ma więcej?
Ja jestem bardzo spokojny i
No to jest kwestia bardzo sporna i do dyskusji pod, na, ta, na tapetę.
dobrze, kochani, nie będziemy przeciągać, bo to nie wiadomo, czy to wszystko da radę wrzucić i
Nie, bo zanudzamy, zanudzamy. Chcieliśmy pokazać piękne morze, wyspę, e, przypływ, który jest niesamowity i to naprawdę pięć godzin temu chodziliśmy sobie tutaj, gdzie są te fale, a w tym momencie siedzimy na ławeczce i pięknie oglądamy, jeszcze póki co słoneczko widać.
tutaj no, no da, daleko.
Także my się żegnamy.
Trzymajcie się, miłej soboty, wieczoru, całego weekendu.
Całego weekendu. Będziemy starali się jak najczęściej wrzucać chociaż krótkie jakieś relacje po parę minut, żebyśmy mieli kontakt, no bo nie da rady, no,
Nie gniewajcie, że nie odpisujemy, dajemy tylko serducha czy cokolwiek, ale pojawiamy się naprawdę i znikamy na tyle, ile możemy, ile mamy tego netu.
no nie, nie jesteśmy w stanie nic na razie zrobić. Musicie być cierpliwi, my cierpliwi i no i wszystko będzie ok i
Mhm. My musimy być cierpliwi. <laughs> Dokładnie. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.
na razie. Pozdrowionka, buziaczki dla was wszystkich.
Buziaczki, na razie, pa pa.
Heja.